Cześć, witajcie.
Cześć.
Tak, yy, postanowiliśmy zagrać takie nocne granie w horrorki, czy coś koło tego, horrorowe weekend.
Weekendowy horrorek.
No.
Patrzcie, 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 patrzcie.
No, to my. Jestem taki sam.
Te, te teletubisie mnie rozwalają.
Jestem jego bliźniakiem. No, bliźniaczką.
Dobra, pewnie słyszeliście o tej gierce.
Tak, opowiem wam historię. Patrz, to jest taki wielki blok. I to jest blok Irona z Minecrafta.
Nie.
I, I w każdym bloku w Minecrafcie takie rzeczy są.
Dobra, opowiadaj.
Tam będzie w Ironie. I tam jest kolejne takie, patrzcie, wiesz, tam. Tu też są.
Właśnie można zaglądać. <laughs>
O, to jest skała. Rozumiecie? Trzymają ludków w Minecrafcie w takich blokach. Z Ironu, no. Znaczy żelazny.
Jak ktoś teraz pomyśli, że to nie ma. <clears throat> Dobra, zaczynajmy.
Dobra. To tak, o co chodzi w tej gierce?
Ej, aż <laughs> myszka mi odleciała do nieba. <laughs> Dobra, zaczynaj.
Cicho. O co chodzi? Trzeba zebrać takie ciasteczka teletubiciowe, wiecie, takie fioletowe, no nie?
No.
A kogo mamy się bać, to się dowiecie. Slendy Tubbies ta gra się nazywa. Tam będzie w nazwie, obstawiam.
Tak.
Tam horrorek, weekend, Slendy Tubbies czy coś.
Dobra, możemy dać linka, żebyście sobie pobrali.
Może jakoś to nazwie. No, darmowa gierka. Wersja beta ileś tam, nie wiem.
Ale jeszcze nie mówimy, kto będzie.
Jest też taki nowy tryb, ale on nam niezbyt działa. Znaczy nie nowy, taki inny. Bo to jest zwykła kooperacja.
Tak, a jest, że jeden jest tym złym, a drugi jest szukać ciasteczek, tylko że jak my to próbowaliśmy, ja byłem tym dobrym, tak?
Złym, a drugi jest takim samym, no.
Ja byłem złym, to cały czas miałem jakby niebo włączone.
Tak. A ja na odwrót się nie mogliśmy, ja się nie mogłem połączyć do ziółka, no.
Jak ty tam jest?
Ja jeszcze nie skakałem. What the fuck? Jaskinia, nie byłem tu jeszcze nigdy.
O. Gramy w to który raz?
Drugi.
Jej, mamy dziesięć.
Nie wiem, czy nie jest leciutko za cicho. Mam głośność trzy w Windowsie.
Ja mam jedenaście.
I to jest dla mnie głośno. Takie sławeczki, sorry.
Mm.
Ale jakby coś to po głosie następnym razem. Najgłupsze w grze nie ma głośności i to mnie trochę denerwuje.
Tak. I jak się wciśnie escape, to wyłącza.
No, gra się gasi. O, krzywe drzewo. Idziesz za mną, nie?
Tak, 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 cały czas.
E, jest kolejne.
Okej, super.
Tak, tam trochę cicho, klimatycznie, bo jest ciemno i w ogóle. Tutaj.
A nie, Tomek, nie trzeba klikać. Zes-
Zioło.
Czy to byli nasi bracia? Źli bracia?
Dobra, nie ma go.
Wcale. Przyjrzyj się, poczekaj.
No gdzie? Gdzie? O. Widziałem ten biały znaczek u tego sukinsyna.
Właśnie, oni, oni mają nasze... Znaczy my nie mamy telewizorków, oni mają. Ej, że nie wiem, czy nie ma ciasteczka przy drzewie, zerknij. Dobra, dzięki to było.
No.
A właśnie, jeszcze taką mamy gierkę jedną, też taką horrorek. Może wam pokażę, podobne. No takie, wiesz, no.
Ha, wiem. Ale to jest dziwne. O, jest kolejny, patrz. Pobijemy rekord.
Ja się nie odglądam do tyłu.
Ja właśnie...
E, nie ma nikogo. Nubki. A właśnie, to jest najtrudniejszy, po najtrudniejszy poziom.
No bo no.
Bo jest noc. Bo łatwy to jest dzień.
Jest jeszcze dzień, jest ten.
Średniej to jest burza piaskowa czy coś.
Tak?
No taki dust pisze czy coś chyba. Kurz chyba, czy pył. Zależy kto co woli. Co? Czy to jest to? Ja tam nie wchodzę.
Co?
Co to? Dobra, idziemy. Oni mu ugryźli głowę.
Dobra, szybko po ciastko i spierdzielam.
Co, trzeba wskoczyć na nie, czy jak?
No nie, wystarczy...
Że jak nas nie zablokują przy wejściu.
Szybko wychodź stąd.
Spoko, nie ma ich. Jak są, to ja ich nie widzę. Ile mam? Cztery?
O kur... Był tam.
No, a żeby to jeden. <laughs>
Koniu.
Właśnie to jest trochę głupie, że ich jest dwóch, jak nas jest dwóch. Pytanie, jak jest na więcej osób, ale pisał, że nie masakra, oni nie ogarnią.
Ale Max chyba dwóch tylko.
Nie mam pojęcia.
Mi się tak wydaje.
A właśnie, gierka jest przez Hamachi, jak ktoś chce. Znaczy można tak jest inne, ale Hamachi jest proste.
No ale... Czemu to się tak pojawia?
Bo to jest jakby pokazuje ten, ile mamy znalezionych, jak się wywala drzewo.
No, spoko, spoko.
Właśnie, że...
A i oczywiście gramy w nocy, nie? W real. Żeby nie było, że gramy o...
Znaczy grałem w Polsce, a nie w realu, ale w prawdziwym świecie. O to chodzi.
No, oczywiście, oczywiście. Pierwsza w nocy jest gdzieś.
Jeżeli... Nie ma.
Przed
Lekko po północy.
Ej, chodź. My chodzimy w kółko, mi się wydaje.
Nie, że bo to dojdziemy do takiego... Dwie rzeczy są fajne na tej mapie. Jak widziałem, to ich nie raczej.
No, no bo ja tu nie biegałem.
Bo jak byłem tym złym, to ja chodziłem po mapie. I złego też straszą. To jest najlepsze. Że takie właśnie wyskaka...
No, to jest właśnie najdziwniejsze.
No, takie skaczą, jak jesteś zły.
Czy... Nie, to nie jest. Czemu ja chodzę bez latarki, jak bez klimatu? Masz włączoną, no nie? Obstawiam. Właśnie jak się jest złym, to można skakać. Może wam pokażę tak hop, hop, hop. I w ogóle.
Aha, to... Ej, Tomek, nie ma. No, mówię ci, my chodzimy w kółko.
Nie chodzimy.
To już było lepsze.
Czy to... Czy jak to jest woda? Idziesz pierwszy.
Dobra.
Ej.
E. Koniec mapy?
Chciał, idź pierwszy, idź przodem, idź. Proszę.
Ale i...
Idź przodem, idź przede mną, idź.
Tam się nie da.
Idź przodem, idź po prostu do przodu.
Ale czemu?
Idź. Nie będę się darł w nocy. Nie świeć mi po oczach, idź do przodu.
Weź się no. Co nie będziesz się... I co woda?
Idź tam dalej, jeszcze parę metrów.
Weź mi zaraz tu coś się zrobi. Kurwa.
To nie ja.
Wiem.
Idziesz spoko.
Ale co no? Mam się czegoś bać, czy...
Czemu? Nie.
Ciastko. Ja... Jezus.
Z drugim razem też straszy. <laughs> Wiesz, jak się wystraszyłem za pierwszym razem. Wydaje się patrzę, nie, co tam se leży? Chyba żółty. Twinkie. No, nie, nie Twinkie. Nie wiem, który to. <laughs> Tak serio, to myślę, nie żyje, no ja nic nie zrobię, jak ten zielony w tej bazie nich. A ten, to hop.
Weź jak mi gorąco.
To się nazywa emocje. Ej, zioło, jeden za nami co najmniej.
Emocje jak na zbieraniu parę rzeczy. Nie no, to są... To nie są takie emocje, ale...
Piątka.
To są emocje jak na zbieraniu naklejek z Mistrzostw Świata.
O właśnie, jak macie jakąś grę taką z fajne naklejki, bo tak, takie multi, albo wiecie, albo kooperacja, albo takie.
Ale na dwie osoby. Ej, gdzie ty jesteś?
No idę wzdłuż tych skał cały czas.
No.
A ciebie tu nie ma. Super.
Chwila, czekaj. E!
Nie żyjesz?
Widzę go, ale gdzie... Kur... Dwóch mnie goni. Kur... Nie mam sprintu. Gdzie ty jesteś?
Ja idę wzdłuż tych skał cały czas.
No to zaczekaj.
Przy jeden jest za mną. Ja widzę cię. Co mi pan robisz?
Tomek, mi jest gorąco. A mnie ktoś goni?
Nie wiem. Jeden może. Kurczę, nubku, on mnie dogania. Czy to jest to drzewo? Jeszcze chciałem takie drzewo znaleźć, ale... O, przeżyłem pięć. Chyba wywróciłeś drzewo, zioło.
Tak.
Dobra, jestem za tobą. Goni nas!
Ale jeden, spoko, drugi się zgubił. <clears throat> Sorry. Nadal trochę chory.
Ciekawe, jak, jak to jest duża mapa. Ej, właśnie, M! M, patrzcie. Kurde, ale świeci mi w oczy.
No, rypie, sorry. Tam jest rzeka, ale nie wiem gdzie jest. Jaskinia, byliśmy.
Ej, ale ten...
Na środku jest jakieś jeziorko czy coś, widzisz?
Jaki znaczek pokazuje, gdzie my jesteśmy?
Żaden.
Co? Już powinien.
Chciałbyś, ty.
Start, river.
To jest trudny, może na łatwym pokazuje. Zioło, on jest parę metrów za tobą.
Kurwa. Chyba cię posłał. Ja! Drzewo! Dobra. Nie drzyj się, proszę. Nie!
On się drze u ciebie, zioło, mi się jeszcze nie wyda. O nie raz, dawaj ścieżką, ścieżką.
No ja pierdzie.
Ej, co jest nieograniczony sprint?
Skończy się. No czekaj!
Czy to jest to drzewo? Są, chodzę bez latarki, sorry ludzie. Nie, to nie jest to chyba. Nie. Idzie dwóch.
No.
Kurczę, któreś takie duże drzewo tam było ciastko, pamiętam.
What the fuck? Jakby był powieszony na tym drzewie.
Nie, on mrugnął w powietrzu. Ej, pustynia. Nie, byliśmy tu, kurczę. W lewo dawaj.
Yy, aha, dobra.
To jest ich baza. Dawaj ścieżką.
Gdzie ty? Gonił. Gonił, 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 gonił. No i co, tak będę już cały czas?
Ja tam trochę wolniej, powinni szybsi. Ej, to jest...
Dobra, ścieżką. Ścieżką. Dróżką.
Bo oni chodzą, a powinni skakać tak bardziej, a nie.
No może i się nie kończy ten sprint? Ja nie wiem.
No to byliśmy. Hop.
Jak która była godzina, jak żeśmy zaczęli?
trzydzieści pięć obstawiam.
Okej. Siemanko. Gonią nas?
Odsuń się? Nie. Znaczy tam się nie wczytuję mapa. To może są za.
Ale to kupiesz, kurde, jak mi to rypie w oczy, ta mapa.
Ej, prawo? Nie, ona się kończy tu.
A ty mówiłeś o jakimś cmentarzu?
W jakim cmentarzu?
Mi się... O cmentarzu chyba mówiłeś, czy nie?
Tutaj?
No?
W tej grze?
Czy nie? Nie wiem.
W tej grze?
No chyba. Czy nie?
Nie jestem pewien, czy...
Nie, nie wiem. Dobra, może...
Może nie ta gra.
Za późno. Może nie. <laughs> No i co? Coś tak... Nie ma tych ciast. Nie, ile mamy? Pięć, tak?
Chyba tak.
Dobra, ja teraz prowadzę.
Wiesz, jedno było przy drzewku, na pewno takim dużym.
Ale takim dużym, dużym.
Tak, takie też się wywalają, tylko że trochę jeszcze większe. O, tak jak tu widzisz, że ma coś koło te.
Jest, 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 jest.
O, właśnie na takim drzewku było.
Pyk.
Ale nie, to jeszcze ktoś był.
No chodź, prosto?
To, to nie takie, że jeszcze jedno drzewko takie było.
Mek, ale tu prosto?
Tak, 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 dawaj.
No, no nie wiem, no, no. No. Tomek już pierdnął. <laughs>
Prawo czy lewo? Ja!
Nie skakaj. <laughs>
Debil. Ej, ciastko.
Gdzie?
Tu.
Jest. Tomek!
Słyszę ich. Prawo czy lewo?
Ja tu nie...
Lewo.
No.
No to słyszę u ciebie, ziom.
Lewo?
Nie wiem, na wyczucie idę. Wiem, że jeszcze przy drzewie.
Gdzie, gdzie ty jesteś?
Nie wiem. Super, skupić. To jest ta woda.
Ja idę do wody, bo to chyba jeszcze do środka, czy nie?
No jestem przy wodzie.
Tam jest.
Goni mnie jeden. Zielona rączka, super.
Idź tam koło wody.
Jestem, ale on mnie goni.
Dobra, jestem koło wody, koło tego wiesz.
Zaraz będę, czekaj, tylko go opykam.
Ale mnie goni.
Jestem już przy wodzie, no. O, dzień dobry, chodź tu.
Dobra. Ja pierd...
Ludzie, jak on się drze. Znaczy to mój się drze, chyba.
No. A jest jeszcze jakiś taki moment straszny, czy nie?
Tak, tylko nie umiem tego znaleźć. No przy drzewku mówię. Bo tam wisiał na mapie jest to drzewko takie. To jest chyba tam, ale nie jestem pewien.
Mhm.
Sorry, więcej nie poczuł. E, ognisko właśnie, tu też jest ciastko. O, są te takie głosy.
Kurwa.
Złapali cię, super.
A ty co, biegasz dalej?
Tak, tylko się drze, kupi. Masz muzykę. Ta, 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 ta.
No, muzyczka. Ja wam tu może coś pokażę. Yy, G. A jak ja mam teraz sobie włączyć ten kursor?
Nie wiem, K chyba.
K.
Zawał.
Ej, nie działa mi, ludzie.
Coś mnie rypnie. Ja pierniczę.
A żyjesz?
Nie.
Nie żyjesz?
Nie.
Aha.
Ile było kartek?
Jaki kartek?
Ciastek. Nieważne.
E, siedem chyba.
No spoko.
Dobra. Masz ten kursor?
Dobra.
Możesz ten, czy nie?
Nie, trzeba kliknąć H chyba, albo G.
No, nie działa.
Dobra. Chyba kończymy, bo dostanę zawał pod koniec.
Muszę to zobaczyć, dobra. Dobra, skoro jest rekonstrukcja.
Pokażemy jeszcze raz tą grę może kiedyś.
No.
A, albo ten nowy tryb. Znaczy nie nowy, inny.
No, dobra.
O.
Żegnamy się.
Dipsy.
Tą no, Tomek tutaj śpię, ale dobra.
Lolo. Po.
I kończymy, żegnamy się.
Cheese.
No więc y, wszystkim życzę, no, szczęść Boże, no. Do widzenia i cześć.
No, cześć.